Jakie mogą być konsekwencje przewlekłej bezsenności? Do czego może ta przewlekła bezsenność doprowadzić?
Konsekwencje bezsenności widzimy takie bezpośrednie, no to w zasadzie może nie tyle bezsenności, co deprywacji snu. Każdy z nas to nie przespał nocy, bo nie wiem, pracował, bawił się, wie, że następnego dnia zmęczony, ma trudności z koncentracją, oczywiście podsypia w każdym dowolnym momencie. Oczywiście jeśli te bezsenne noce powtarzają się, to ta senność w ciągu dnia się coraz bardziej nasila. To zresztą jest też taki pewien paradoks, często ludzie się skarżą na nadmierną senność, a dopiero dopytanie się ich pokazuje, że no jakoś nie mają czasu na spanie. I to są ostre skutki. Natomiast konsekwencje przewlekłej bezsenności już są dużo bardziej skomplikowane. To nie jest tylko kwestia tego, że ja jestem zmęczony i niewyspany, ale to jest też to, że mój organizm jakby się nieodpowiednio nie chcę powiedzieć naprawił, to może jest niedobre słowo, wyregulował, prawda? Dlatego, że sen odgrywa rolę, znaczy dosłownie naprawczą. Istnieje bardzo wiele danych na to, że tylko w czasie głębokiego snu dochodzi do naprawiania komórek, które się uszkadzają w ciągu czuwania. No każdy, kto pamięta chociażby chemię ze szkoły, to wie, że w ciągu dnia, kiedy oddychamy i prowadzimy proces utleniania, no to utlenianie to jest po prostu spalanie, prawda? W związku z tym to spalanie pozwala nam żyć, myśleć, działać, nie wiem, czuć, kochać i tak dalej, ale ono uszkadza komórki. Teraz trzeba je kiedyś naprawić i sen temu służy. Po to człowiek idzie spać, nie myśli, nie działa, nie rusza się, żeby te komórki były naprawiane. Jeśli tego nie ma, to dochodzi do szybszego starzenia się mózgu czy rozpadu tych komórek. Jeśli chodzi o układ krążenia, wiadomo, że w ciągu nocy spada nam ciśnienie krwi, prawda? I jak już nawet to też warto sobie sprawdzić nawet w internecie, że to spadanie, jeśli to spadanie krwi to się nazywa, nosi nazwisko dippersu. Jeśli ktoś jest non-dippersem, czyli ma tych spadków nocnego ciśnienia krwi, to wtedy dużo bardziej zwiększa się ryzyko zawału i udaru, bo to jest naturalny proces odpoczywania. I tak w zasadzie można przez każdy nasz narząd przelecieć, który musi w nocy odpoczywać. Właściwie jedynym, który może najmniej odpoczywać, to jest przewód pokarmowy, dlatego między innymi nie zalecamy objadania się na noc, bo ten biedny przewód pokarmowy będzie musiał pracować, a nie odpoczywać. Także odległe skutki, już teraz wracając jakby do danych naukowych, medycznych, pokazują, że pacjenci, którzy gorzej sypiają, mają wyraźnie dużo więcej różnych chorób niezwiązanych ze snem. Częściej łapią infekcję. I teraz z racji koronawirusa na wielu wykładach pokazuję taką pracę sprzed roku, dwóch, kiedy się okazało, że porównywano dwie grupy studentów, młodych ludzi, dwudziestoparolatków, z których jedni spali gorzej, drudzy spali lepiej i ci, co spali gorzej, mieli wyraźnie słabszą odporność immunologiczną na szczepionkę przeciwko grypie. Tu już mamy kolejny powód, prawda? Dużo łatwiej złapie infekcję i to się też potwierdza. Jakby na przykład badamy pracowników zmianowych versus jednozmianowi, to ci zmianujący na noce częściej łapią choroby, infekcje. Więc efekt jest taki, że ci ludzie częściej chodzą do lekarzy, częściej trafiają do szpitali, częściej mają wypadki, istnieje bardzo duża korelacja pomiędzy właśnie zaburzeniami snu a ilością wypadków drogowych. Także tutaj też istnieje, no to zwiększa się ryzyko, zresztą tutaj również i też przyjmowanie leków nasennych też zwiększa ryzyko wypadków. Także innymi słowy można powiedzieć tak, że generalnie gorsza jakość snu ma wpływ na gorszą jakość naszego życia, ale to można wręcz zmienić parametrami zdrowotnymi. Czyli dwu-, trzykrotnie częściej choroby układu krążenia, dużo wyższe ciśnienie, też Jest dużo doniesień, że osoby, które gorzej śpią, mają też tendencję do tycia i to jest na poziomie hormonalnym, dlatego że wtedy, kiedy gorzej śpimy, wtedy rośnie nam poziom greliny, czyli hormonu, który jakby odpowiada za takie fałszywe uczucie głodu. Ja się wtedy objadam, zresztą myślę, że pewnie też sporo osób doświadczało, że jak w nocy nie śpi, to ma tam tendencję do dojadania. Nawet obserwacje kilkumiesięczne pokazują, że na przykład osoby kilkunastoletnie już po kilku miesiącach gorszego spania już są wyraźnie bardziej otyłe niż te, które sypiają normalnie. Także podsumowując, jak pani pyta, jakie są odległe skutki bezsenności, no to niestety są bardzo potężne, dlatego że poza tym, że pogarszają jakość naszego życia, dodatkowo pogarszają naszą kondycję fizyczną i psychiczną. O tym nie powiedziałem, chociaż to jest może truizm, ale udowodniono, że u pacjentów z bezsennością ryzyko depresji jest prawie 40-krotnie wyższe niż u ludzi bez bezsenności. Nawet doszło teraz do tego, że jak już na przykład mamy pacjenta, który ma i bezsenność, i depresję, to najnowsze systemy klasyfikacyjne nawet już nam nie każą poszukiwać związków przyczynowo-skutkowych. Czyli innymi słowy, każdy, kto ma depresję, ma też bezsenność lub nadmierną senność, ale każdy, kto cierpi na bezsenność, prędzej czy później nabawi się depresji. Także to tak to można podsumować. Jeszcze mi jedna rzecz przyszła do głowy, to jest też taka, no może <laughs> trochę ciekawostka, aczkolwiek taka no bardzo, bardzo przykra, dlatego że wtedy, kiedy nawet na naszych polskich pacjentach badaliśmy jakość życia, to się okazuje, że pacjenci z bezsennością mają największe spadki na tej skali tej jakości życia. Znaczy taka najprostsza skala, którą my mierzy jakość życia, powiedzmy w 100%, prawda? Jesteśmy zdrowi, szczęśliwi, to mamy jakość życia na 100%. U pacjentów z bezsennością w prawie wszystkich obszarach tej jakości życia te parametry spadały poniżej 50%. Jest też takie ciekawe, że w mało której chorobie tak bardzo spadają. Czy w chorobie nowotworowej, czy w chorobie układu krążenia, aż tak bardzo pacjenci narzekają na spadek jakości życia. Ale mówię, to nie dziwi. Bo jak mówię, sen jest niezbędny do tego, żebyśmy normalnie funkcjonowali w ciągu dnia, a im trudniej jest w ciągu dnia. I tak jak teraz te ostatnie czasy, te ostatnie pół roku są trudne dla wszystkich. I w sensie emocjonalnym, i w sensie psychicznym, i w sensie fizycznym, i zamknięcia w domu, i lęk przed tym, co będzie dalej. No to wszystko to tym bardziej każe nam zadbać o swój sen, żebyśmy łatwiej te trudne czasy przetrwali. Wśród Europejczyków czy Amerykanów, no bo to też ma specyfikę związaną ze strefą geograficzną, około 30% dorosłej populacji ma problemy ze snem, a z tej grupy 1/3, czyli w sumie ponad 10% ma już jakby realnie stwierdzaną bezsenność. Czyli tą chorobę, której konsekwencje tutaj opisywali, która już wpływa negatywnie na moje zdrowie i psychiczne, i fizyczne.